A ja na to jak na lato. Wakacyjne wkręty Nosela.
W tak pięknych okolicznościach przyrody witam bardzo serdecznie i po drugiej stronie telefonu jest Marta.
Witam, witam. Ja bym bardzo chciała wkręcić naszą kierowniczkę Monikę, która w przyszłym roku bierze ślub. No i mam nadzieję, że w ten sposób jakoś się odstresuje.
Moniko, to ja na to jak na lato.
Dzień dobry.
Kłaniam się, Bekać Bronisław telefonuje z zachrystii. Yy, kościelny się kłania. Ja mam przyjemność z kim?
Monika.
Będziemy, proszę pani, konserwowali e, przysufitowe elementy. I tutaj, proszę pani, muszę z nakryciem głowy coś kombinować. Co konkretnie chcecie?
Jak to z nakryciem głowy?
No właśnie, jaka kwestia, proszę pani? Czy mamy po prostu rozłożyć folię, czy we własnym zakresie jakieś nakrycie będziecie mieli?
Jak to folię?
Ale moment, dlaczego się pani dziwi?
W trakcie, kiedy ja będę brała ślub, kościół będzie w remoncie, tak?
Proszę pani, bez histerii, nie w remoncie, bo nie mamy na tyle funduszy, proszę pani, tylko zaczynamy od elewacji sufitowej.
A propos tego nakrycia głowy, no to nie rozumiem. To ja mam podjąć decyzję odnośnie tego, czy ma być puszczone folia na górze, czy... Bo nie, nie rozumiem.
O, otóż to, my mamy możliwość, proszę pani, kasków, bo e, firma budowlana, która nam robi, to albo berety, albo kaski. Nam oferuje.
To wie pan, co, wolałabym folię, chyba.
I bardzo dobry wybór, proszę pani, ponieważ nie ochlapią was robotnicy. Czy podczas tej uroczystości weselnej będą zdjęcia?
Tak.
Aha, no bo proboszcz będzie w kasku. Pytanie, czy to nie będzie komplikacji u was.
No dobrze, no jeżeli jest taka potrzeba, to będzie w kasku.
Dobrze, tylko na ewentualność zdjęć, to ja uprzedzam, że tak będzie.
Tak, ksiądz będzie w kasku, a na górze będzie folia.
Dobrze, proszę pani. Proszę uważać na rusztowanie, które będzie rozłożone, żeby też, proszę pani, nie było problemu z gośćmi.
Dobrze, dobrze.
Dobrze. A później się posłuchać w Radiu zet, bo to Marta wkręciła panią.
Tak, pozdrawiam Martę i całe jedno okienko.
A ty kogo byś wkręcił?